Dzień dobry, Tomasz Bittner, CIONET. Dziś razem ze mną, niestety tylko wirtualnie, Bogumił Kamiński.
Dzień dobry.
Bogumił, profesor SGH i dyrektor programowy naszej konferencji Data Connect, nie Cloud Connect, i dobry duch wielu naszych przedsięwzięć związanych z danymi. Dzień dobry, Bogumił.
Dzień dobry.
I Krzysztof Osiński z firmy DTiQ, czy lepiej mówić DTiQ, Krzysztof?
Lepiej mówić DTiQ, zdecydowanie. Dzień dobry wszystkim.
DTiQ, Krzysztof szefuje działowi rozwoju DTiQ i prowadzi bardzo ciekawe projekty chmurowe. Jeden z nich, przynajmniej z dużym komponentem chmurowym, to projekt dostrzeżony w ubiegłym już roku w naszym konkursie Digital Excellence Award. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną dzisiaj rano, a spotykamy się, żeby porozmawiać o danych, sztucznej inteligencji i uczeniu maszynowym w chmurze. Ten temat będzie jednym z 8 dużych wątków, wokół których organizujemy konferencję Cloud Connect, to już 8, 9, 11 marca, na którą serdecznie zapraszamy. I dzisiaj chcielibyśmy trochę porozmawiać o danych, o sztucznej inteligencji, o uczeniu maszynowym. Zacznijmy od tego, co chmura ma do zaoferowania w kontekście danych i ich przetwarzania.
To może zacznę znaczy, moim zdaniem generalnie chmura ma sporo do zaoferowania, to znaczy tak na bazowym poziomie to na pewno szybki dostęp do niezbędnych zasobów.
Ja nie zadałem tego pytania sobie.
No a przede wszystkim jak spojrzymy na rozwiązania między innymi w obszarze sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego, to są tak jakby daje nam dostęp do najnowszych rozwiązań, które są gotowe do użycia. To jest coś, z czego nie musimy tak naprawdę spędzać czasu nad developmentem i budować tego samodzielnie. No, a często to są usługi, które jesteśmy beneficjentami tak naprawdę już tysięcy czy setek tysięcy użytkowników. To też ma znaczenie. Myślę, że to jest bardzo istotne.
Tak, to ja myślę, że tutaj, bo ty mówisz szybciej, ale w tym szybciej to jakby jest kilka aspektów. Po pierwsze, jeden jest ważny taki, ja bym go nazwał, że jest większa elastyczność. To znaczy, jeżeli dzisiaj potrzebuję, mam 1000 klientów, a jutro będę miał ich milion, to nie muszę robić półrocznego procesu zakupowego, sam size'ować sprzętu, się zastanawiać, co będę potrzebował, po prostu mogę to w sposób automatyczny wyskalować.
Co jest szczególnie właśnie istotne w tych zastosowaniach związanych ze sztuczną inteligencją, gdzie z reguły jest tak, że proces budowy modelu jest bardzo kosztowny obliczeniowo, natomiast jak już go zbudujemy, to potrzebuje znacznie mniejszych zasobów obliczeniowych. No i teraz kupowanie bardzo dużej infrastruktury takiej on-premise tylko po to, żeby przez 1 czy 2 dni ją używać w ciągu roku, a przez resztę czasu ona stoi i czeka na to, że będzie wykorzystana, to też jest nieefektywne. Ale druga rzecz, którą tu Krzysztof podkreślił, która myślę, że jest ważna, to, że mamy już gotowe komponenty i w zasadzie we wszystkich technologiach te gotowe komponenty są. Co więcej, one są tak przygotowane, że jest łatwo je ze sobą łączyć. To znaczy ci dostawcy chmurowi, oni już jakby przewidują to, że my będziemy te komponenty chcieli ze sobą łączyć w jakieś większe rozwiązania i to jest dużo łatwiejsze niż w momencie, jeżeli byśmy dopiero zaczęli sobie komponować to z jakichś rozwiązań, które byśmy wybierali sami.
Ja bym jeszcze dodał taki jeden aspekt, to jest bezpieczeństwo.
No to mówiąc o tych...
Paradoksalnie wszyscy, bo część świata co najmniej myśli, że to jest odwrotnie, a myślę, że to też jest istotny aspekt tego wykorzystania chmury. Bezpieczeństwo jest na wysokim poziomie w takich rozwiązaniach. Wbrew pozorom często zbudowanie takiego poziomu właśnie on-premise własnego nie jest takie łatwe, więc tu też bym to zaznaczył.
Krzysztof, zacząłeś od tych gotowych komponentów, które czekają na wykorzystanie w chmurze. To spróbujmy powiedzieć może w ten sposób, jakich operacji już dzisiaj nie warto wykonywać poza chmurą, gdzie chmura ma tak wysoką przewagę w kontekście danych, że po prostu nie warto interesować się, utrzymywać czy próbować czegoś robić on-premise.
Znaczy, ja myślę, że to są bariery troszkę nie tyle w samej chmurze, co jeszcze w całej infrastrukturze, bo jak spojrzymy na przykład na przetwarzanie danych w czasie rzeczywistym i nie chodzi tu o tylko i wyłącznie streamowanie danych, ale na przykład computer vision, przetwarzanie obrazu, to jednak mimo wszystko kwestia całego internetu, dostępu do tej chmury powoduje jakieś, a często znaczące opóźnienia. I wydaje mi się, że to jest coś, co na pewno jeszcze długi czas będzie realizowane na tych końcówkach, czyli urządzeniach brzegowych. Czy można powiedzieć, że jest generalnie coś, co nie jest warte robienia w chmurze? Myślę, że tylko...
Nie, chciałem spytać przeciwnie, no tak, ale dobrze, niech będzie, gdzie chmura nie ma konkurencji?
O, to jest dobre pytanie. Gdzie chmura nie ma konkurencji, ale to myślę, że też trochę to, co Bogumił podkreślił, to jest skalowalność i dostępność. Myślę, że dostępność to taka duża dostępność i ciągłość biznesu to jest ważne. Więc tu myślę, że jest nie do pokonania w tym zakresie.
Ja myślę, że to warto jeden taki aspekt też dodać, który no jakby się wiąże z tym, co już Krzysztof mówił, mianowicie w momencie, jak zaczynam skalować biznes, w szczególności geograficznie, tak? Czyli mamy też w Polsce firmy, które działają globalnie, no w tym momencie wykorzystanie chmury pozwala mi nawet tak fizycznie sobie podjąć decyzję, ok, mam te różne centra u tych prowajderów, one są rozsiane po całym świecie i zapewniają przy odpowiedniej konfiguracji tego oczywiście, że opóźnienie dla użytkowników na całym świecie jest znacznie mniejsze niż jakbym to wszystko miał serwować z jednej serwerowni u mnie gdzieś tam pod Warszawą.
Jak w takim razie oceniacie to, co w chmurze można znaleźć do zastosowania sztucznej inteligencji czy uczenia maszynowego? Krzysztof, ty wykorzystujesz takie komponenty.
No tak, to zdecydowanie przede wszystkim nam pomogło w wspomnianym projekcie, bo w ogóle w całym spektrum tego, co już...
Poczekaj, spróbujmy w dwóch zdaniach przynajmniej powiedzieć o tym projekcie. Nie wiem, czy ja to zrobię, czy powinienem zostawić to tobie, to może mnie poprawisz. Otóż DTiQ jest firmą, która analizuje rynek restauracji, hoteli, tego typu usług, czyli branża hospitality bądź HoReCa, po to, żeby optymalizować koszty w tych sektorach.
Jasne, śmiało.
Wasza praca składa się zarówno z obserwacji pewnych procesów, jak i przygotowywania audytów. Zaprzęgliście do tego właśnie sztuczną inteligencję poprzez chmurę, żeby połączyć dane transakcyjne z obrazem z kamer wideo i w ten sposób dostarczać lepsze analizy.
Myślę, że marketing nasz by był super zadowolony. Bardzo dobrze to ująłeś.
<laughs>
Lepiej bym tego nie powiedział. Tak dokładnie jest. Zajmujemy się, to jest taka dziedzina jak loss prevention, czy ograniczanie właśnie tych strat. I wykorzystujemy w tym celu też sztuczną inteligencję. Takich kilka liczb to na dzień dzisiejszy, właśnie dzięki temu, że mamy dostępność tych usług w chmurze. I to, co Boguś powiedział, czyli jak wyskalować ten biznes, czyli z kilku lokacji w przeciągu roku byliśmy w stanie do kilkuset, już około 700 lokacji wyskalować nasze rozwiązanie oparte, które wykorzystuje computer vision, właśnie dzięki tym komponentom, które się znajdują w chmurze. My akurat jesteśmy w AWS-ie, ale myślę, że większość z tego jest bardzo powielalna, czy generalnie jest powielalna w innych rozwiązaniach. Dzisiaj przetwarzamy ponad 3 miliony klatek dziennie. Może to jest dużo, może to nie jest dużo, ale dzięki właśnie takim rozwiązaniom jak Kinesis Video Stream, czy DynamoDB, czy innych rozwiązań, które akurat tam znaleźliśmy w naszej chmurze, nam się to udaje. I ponad 2 miliony transakcji, z czego 220 tysięcy ponad jest audytowanych przez algorytmy sztucznej inteligencji. Także zdecydowanie popieram tą skalowalność, to jest bardzo ważne. Nie zbudowalibyśmy takiej serwerowni, takiego data center w tym czasie, żeby zaspokoić potrzeby tych naszych klientów i naszych audytorów przede wszystkim.
Bogumił, AI i machine learning, czy to w ogóle poza chmurą ma jeszcze sens? Albo czy to w ogóle kiedykolwiek miało sens? Czy to da się zrobić poza chmurą?
Nie no, oczywiście technicznie się da, no tylko tak jak mówiliśmy, może już tak bardzo konkretnie mówiąc, kiedy rzeczywiście się ta robi różnica. Różnica się robi wtedy, jeżeli zaczynamy robić rozwiązania, które wymagają wykorzystania obliczeń na kartach graficznych. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście można sobie kupić kartę graficzną i samemu taki serwer sobie skonfigurować, natomiast to nie tylko jest drogie, tylko to po prostu wymaga bardzo dużo pracy i ja myślę to, co, no, a gdzie te karty graficzne są potrzebne, no tam wszędzie, gdzie zaczynamy robić deep learning, czyli właśnie przetwarzanie danych nieustrukturyzowanych. I to, co myślę tutaj warto podkreślić, to jest to, że na przykład mamy taką pracę z tymi kartami graficznymi. To jakby nie jest tylko korzyść taka, że ja jej nie muszę kupować. Tylko w momencie, jak ja bym chciał sobie u siebie w serwerowni taki serwer odpowiednio skonfigurować, to moi administratorzy muszą wiedzieć, jak to robić i od strony hardware'owej, i od strony nawet często systemu operacyjnego i tak dalej, i tak dalej. Tych warstw jest bardzo wiele. No i to, co mi chmura daje, to jest to, że ja prowadząc biznes w Polsce w ogóle się nie muszę zastanawiać, jak to skonfigurować. To, co muszę się nauczyć, no to muszę się nauczyć, jak do tego podłączyć się. Natomiast już <clears throat> cała wiedza, która jest pod spodem, czyli jak zapewnić, żeby to działało, właśnie tak jak Krzysztof wcześniej mówił, żeby to było bezpieczne, to nawet bezpieczeństwo, ale też po prostu konfiguracja albo aktualizacja oprogramowania, ponieważ w machine learningu w tej chwili, nie wiem, nie przesadzę, jak powiem, że co miesiąc coś nowego jest, tak? I teraz ci operatorzy chmurowi, oni, dostawcy, oni to po prostu sami aktualizują, a z punktu widzenia użytkownika to jest transparentne. Alternatywnie bym musiał kogoś tam zatrudnić, kto by się miał tym zajmować, szukać najnowszych wersji, uczyć się tego i to jest wysoce kosztowne. Tych kosztów oczywiście można uniknąć.
Słuchajcie, we wszystkich w zasadzie procesach związanych z analityką danych, we wszystkich dużych przedsięwzięciach, które wykorzystują dane, widać, że uzyskiwane korzyści są wprost proporcjonalne do całego okresu przygotowań, do tego, jak dobrze przygotujemy dane do wszystkiego, co robimy. I ten wysiłek prawdopodobnie jest nieproporcjonalnie większy niż przy innych projektach nie opartych tak mocno o dane. W takim razie pytanie, jak przygotować się do tego typu projektów, gdzie mocno wykorzystujemy dane, czy uczenie maszynowe i które chcemy prowadzić w chmurze.
Ale to jest szerokie zagadnienie, ale tak w kilku słowach to myślę, że na pewno warto troszeczkę zdobyć wiedzę na ten temat, jak generalnie, czy są jakieś metodyki, frameworki, które już nam troszeczkę pomogą w tym przedsięwzięciu. Są pewne standardy, czy to CRISP Data Management, czy to na przykład w obszarze delivery już potem Data Driven Scrum. Jest parę takich metodyk, które na pewno to ułatwią. Natomiast wydaje mi się, że bardzo ważne jest przede wszystkim spojrzenie na to, czego my potrzebujemy. Albo robimy to jednorazowo i jest to jakaś kwestia, która może na przykład być wyoutsourcowana, a może mówimy, że to już jest wpisane w nasze DNA, na przykład tak jak stwierdziliśmy, to taką decyzję podjęliśmy w DTiQ i to jest droga przez analizę naszych umiejętności, zasobów, czy tego całego skillsetu, tak ładnie powiedzianego, i dostępnych właśnie technologii. I to jeszcze podkreślę, co Boguś powiedział, czyli patrząc z perspektywy wykorzystania technologii, którą mamy pod ręką, no to myślę, że ktoś, kto miał kiedyś do czynienia właśnie z taką konfiguracją w tym szalonym świecie w tej chwili na machine learningu i tego, jak się rozwija, to zdecydowanie musi dobrze, odpowiednio dobrać tę technologię, bo ona może być właśnie pomocna. To może być ten time to market. I z takich ważnych, naprawdę ważnych elementów do przygotowania danych, i tu myślę, że mamy parę, no moi koledzy, koleżanki z firmy się zgodzą, dużo zwrotów w kwestii właśnie budowania całego zespołu do oznaczania danych, przygotowywania danych i potem ich walidacji. To jest jakby, wydaje się, że to uczenie modeli i całość związana z tą technologią jest ważna, ale wydaje mi się, że gro pracy leży właśnie w tamtym miejscu. No i ostateczny cel to MLOps. Już teraz nie tylko DevOps, tylko też Machine Learning Operations.
Nie wiem, czy straciliśmy Bogumiła przed chwilą. Jeśli Bogumił jesteś, to prosimy, odezwij się. Jeśli nie, to kontynuujemy i czekamy na Bogusia.
Już się przepiąłem
O, jest. Ops.
na inny internet, więc nie wiem, co Krzysztof powiedział, ale jak go słuchałem wtedy, kiedy jeszcze byłem, to mogę jedną rzecz, myślę, tu warto podkreślić w zakresie tego przygotowania, bo to jest takie, myślę, porównanie stosunkowo proste, ale które jakby, myślę, dobrze pokazuje, do czego się trzeba przygotować, plus gdzie jest główne wyzwanie i po co takie konferencje warto organizować, jak ta, którą będziemy mieli, czyli ten Cloud Connect.
Odzyskaliśmy. Odzyskaliśmy. To zadam ci.
Mianowicie, jak myślimy sobie o chmurze, to najprościej myśleć o tym tak jak o klockach Lego. Chmura dostarcza mi komponenty. To jest tak, jakbym kupił sobie pudełko klocków Lego, gdzie mam te klocki, one wszystkie są zintegrowane, wszyscy wiemy, że wspaniałe rzeczy można z nich budować, tylko jest jeden problem, muszę wiedzieć, jak to zrobić. I to, co jest właśnie wyzwaniem, to jest to, że mam kilkadziesiąt albo często nawet, może nawet więcej różnych usług, które ta chmura nawet pojedyncza mi dostarcza, tylko pojawia się pytanie, dobrze, jak z nich zbudować rozwiązanie? To jest w szczególności istotne dlatego, że tych narzędzi trzeba się nauczyć i nie będę wszystkiego robił tak samo, jak robiłem dotychczas, pracując czysto on-premise. Tu w szczególności to już Krzysztof trochę o tym wspomniał, ale to, co jest istotne, to jest to, że prawdopodobnie ja tą architekturę, czyli te klocki inaczej poskładam, jak to jest jedna osoba, która ma na tym pracować, jak jest 10 osób albo jak jest 1000 osób. Dokładnie te same komponenty najprawdopodobniej w inny sposób poukładam po to, żeby zbudować z nich rozwiązanie. Tutaj mówiłem o tym skalowaniu w wielkość zespołu, ale tak samo to jest skalowanie właśnie w rodzaj projektu. Czy to jest projekt jednorazowy, czy to jest projekt, który ma działać cały czas, czy to jest działanie batchowe, czy streamingowe. Generalnie jest bardzo dużo wiedzy moim zdaniem, którą trzeba nabyć w zakresie tego, jak tą chmurę efektywnie wykorzystywać.
Dzisiaj problem z danymi polega między innymi na tym, że ogromna ich część, szacuje się, że około 80% całych zasobów przedsiębiorstw to są dane nieustrukturyzowane. Jak chmura może pomóc w ich wykorzystaniu?
O, to jest taki przykład między innymi z Computer Vision właśnie przetwarzania obrazu. To też już wspominaliśmy we wcześniejszych wypowiedziach. Wydaje mi się, że patrząc z perspektywy dostępnej technologii, bo kiedyś to się mówi ogólnie big data, dzisiaj mam już konkretne rozwiązania pod konkretne potrzeby. Wydaje mi się, że znowu tutaj chmura wychodzi naprzeciw tym potrzebom i bardzo łatwo dobrać te komponenty, które nam w tym pomogą. Tak, ja wspomniałem akurat o rozwiązaniach amazonowych, które pozwolą i przesłać, i przetworzyć tego typu dane, ale czy to w Microsoftowym Azure, czy w Google znajdziemy bardzo podobne, bo nawet te same odpowiedniki, jeśli chodzi o możliwości tego cloudu. Więc jakby uważam to za taką krytyczną właśnie dostępność, to wspominałem na początku, jakby to miałem też na myśli, że te rozwiązania, które już są przetestowane i tak naprawdę wykorzystywane przez setki tysięcy innych użytkowników, nabierają takiej dojrzałości. Dużo lepiej niż to, co pewnie w jakimś takim krótkim czasie jesteśmy w stanie zrobić samodzielnie. I tu się takie dobre stwierdzenie pojawia, które też nasz szef często używa, że właśnie róbmy produkty, nie projekty, bo projekt jest łatwo zrobić, gorzej jest zrobić produkt, a właśnie chmura myślę, że jest tym, co może nam pomóc zrobić projekty, przepraszam, produkty, a nie projekty.
Boguś?
Znaczy, no to tutaj myślę, że Krzysztof jakby to dobrze powiedział, więc w zakresie tym może tyle warto dodać, że jakby chmura daje mi dwie opcje, to znaczy tam, gdzie ja dysponuję swoimi danymi albo moje wymagania są bardzo specyficzne, to ja dzięki chmurze mogę stworzyć swoje rozwiązanie, czyli tak jak Krzysztof mówi, ten produkt, który będzie tworzył nową wartość i jakby nowe możliwości dawał, ale często jest tak, że mam bardzo standardowe potrzeby albo przynajmniej częściowo standardowe, typu na przykład chcę identyfikować osoby na tych zdjęciach, gdzie to jest zadanie, które oczywiście pewnie nie jest końcowym efektem, jaki chcę osiągnąć w moim procesie biznesowym, ale jest to zadanie, które już dawno zostało rozwiązane, dostawcy chmurowi to doskonale wiedzą i w związku z tym nie wymagają ode mnie, żebym ja to od zera budował, tylko po prostu biorę komponent, który dostarcza taką funkcjonalność i ja mogę to wykorzystać w moim projekcie. Jaką to ma korzyść? Daje korzyść, to daje ogromną korzyść, ponieważ time to market wtedy takiego produktu, który ja wytwarzam, jest znacznie szybszy, dlatego że stworzenie takiego modelu dobrego, który właśnie przetwarza obraz, czy dźwięk, czy tekst, to nawet może być miesiące, a jeżeli akurat coś, co ja potrzebuję, jest w miarę standardowe, no to ja po 15 minutach już mam ten komponent dołożony do mojego rozwiązania.
Słuchajcie, na koniec chciałbym Wam zadać pytanie, które aż się prosi o szerszą odpowiedź. Ja chciałbym, żebyście to zrobili w sposób jak najbardziej skondensowany. Otóż nawet jak tutaj rozmawiamy, można odnieść takie wrażenie, że w tym wszystkim, w projektach, które mają na celu budowę produktów, jakby powiedział Krzysztof, technologia jest najprostsza. Trudniejsze zagadnienia to zarządzanie, data governance, takie krytyczne podejście do samej analizy otrzymywanych wyników. Czy chmura według Was wnosi tutaj ułatwienia, czy tylko dodatkowo utrudnia te kwestie?
Ja bym rzekł, że raczej mobilizuje do tego, żeby faktycznie myśleć o tych aspektach. Świetnie, że wspomniałeś, Tomku, o tym data governance, bo to jest coś, co ja mogę porównać, jak mamy data lake'i, tak finalnie musimy uważać, żeby nas te dane gdzieś tam nie zalały faktycznie i żebyśmy nie mieli z tym większego problemu. My także w naszych tych poczynaniach na przestrzeni kilku lat mocno na to zwróciliśmy uwagę, ponieważ no, raz rozwój, dwa wykorzystywanie coraz większych ilości danych, no to musimy je jakoś ujarzmić. Wydaje mi się, że na pewno są mechanizmy, które w tym pomagają, ale przede wszystkim bym zwrócił uwagę na to, że chmura wymaga takiej dobrej orientacji w tym obszarze.
Znaczy ja myślę, że tutaj to, co jest ważne, to jest to, że jak się myśli o tym, to że w chmurze może się zadziać wiele rzeczy automatycznie, tylko że to, że się w niej zadzieje automatycznie, to oczywiście jakby jest korzyść, ponieważ nie muszę o tym myśleć, ale z drugiej strony to nie znaczy, że ja nie powinienem o tym wiedzieć. I to podam taki przykład, który jakby jest klasy jakby typowych problemów w momencie, jak wchodzimy w chmurę, czyli koszty. Tak? W momencie, jak na przykład mam autoskalowanie usług, to jeżeli nie będę tego dobrze kontrolował, to mogę bardzo szybko w bardzo duże koszty pójść i tu nawet taki case jest sprzed, no 2 lata temu było, że był jakiś startup, który na Firebase postawił sobie rozwiązanie, po czym tak napisali niefortunnie tam kawałek kodu, że ten Firebase się właśnie sam wyskalował, przeszedł z darmowego konta na konto płatne. W ciągu tam paru godzin nabili 75 tysięcy dolarów kosztów. Google w związku z tym, ponieważ to było powyżej limitów, które mieli, zamknął im wszystkie konta i to, które używali, i wszystkie inne, i generalnie tam jest takie story, że to, nad czym oni zaczęli myśleć w pierwszym rzędzie, to że będą musieli ten startup zamknąć, bo nie mają takiego finansowania.
Na szczęście na końcu wszystko się skończyło dobrze, to znaczy cloud provider jakby uznał, że to był błąd. Natomiast to pokazuje, że właśnie tak jak Krzysztof powiedział, że muszę znacznie zwiększyć kulturę pilnowania czy zarządzania pewnymi rzeczami. To jeszcze też na zakończenie może powiem taki przykład z ostatniego miesiąca. Robiliśmy na jednej z chmur właśnie duże modele machine learningowe i duże, czyli na miliardach, miliardy obserwacji uczących. No i teraz tak, to, że one będą drogie w uczeniu, to się tego spodziewaliśmy, tak? To znaczy tam po kilka tysięcy dolarów wychodziło za zbudowanie jednego modelu, ale na przykład to, czego nie wiedzieliśmy, co się okazało w trakcie użytkowania, no to, że w procesie uczenia ten algorytm wrzuca logi. I ponieważ były bardzo duże dane, to logi miały po wiele terabajtów. I sam koszt przechowywania tych logów był już niepomijalny. No oczywiście to, co trzeba było robić, to ustawić proces, który by kasował te logi, tak? Ale to dopiero po jakimś czasie zauważyliśmy <laughs> po billingu, tak? Że one się tam pojawiają. No i to są takie rzeczy, którymi się trzeba nauczyć zarządzać. No ale znowu mam nadzieję, jestem tu przekonany, że właśnie na Cloud Connectie tego typu doświadczeń będzie omawianych wiele i sporo się będzie można nauczyć, jak właśnie to robić bezpiecznie i tak, żeby była korzyść dla użytkownika.
Bogumił, na pewno dziś prześliznęliśmy się zaledwie po najważniejszych tematach, które tak pierwsze przychodzą do głowy, kiedy mówimy o danych w chmurze, ale na pewno bardzo dużo szczegółów, bardzo dużo takich podpowiedzi, jak ta twoja ostatnia z kasowaniem logów, na pewno w trakcie konferencji Cloud Connect. W rogu ekranu jest QR kod, który prowadzi do strony konferencji. Konferencja odbywa się 8, 9, 11 marca, a Krzysztof Osiński z DTiQ i Bogumił Kamiński będą oczywiście gośćmi konferencji. Michał Furmankiewicz, znany wszystkim, prosi, żebyśmy porozmawiali jeszcze o architekturze Lambada w chmurach, ale zostawmy ten temat Michałowi. Architektura Lambada w chmurach publicznych. Nie wiem, jak Michał z tego wybrnie. Dziękuję wszystkim bardzo. Do zobaczenia na konferencji Cloud Connect.
Dziękuję pięknie. Miłego dnia.
Dziękujemy.